Jesteśmy w Zawiszynie. To jest na trasie między Żytkiejmami a Gołdapią, przy czym już, już bliżej Gołdapi. Już jesteśmy na e, Warmii w tej chwili. E, wśród łąk i pagórków morenowych e, piękne lotnisko. Lotnisko e, prywatne, e, zrobione własnym sumptem. E, ma długość osiemset metrów. Jest lekko pod górkę. Różnica przewyższeń wynosi dziewięć metrów, ale to nie stanowi problemu dla, dla pilotów. Mogą tu lądować samoloty ultralekkie, takie, które widzimy tam w tle, które stoją na, na polach postojowych, ale też i nawet ośmio-dziesięcioosobowe ciężkie samoloty też, też tutaj lądują. Tu ciekawostka jest taka, jak nam mówił właściciel, że ten pas wśród łąk okolicznych z góry jest dość słabo widoczny, znaczy widoczny jest dobrze, tylko trudny jest do, do rozróżnienia, do rozpoznania, że to jest akurat lądowisko. Tym bardziej jeśli się podchodzi tam od, od no, południowej strony, gdzie górka przeszkadza troszeczkę i tutaj piloci czasami no, mają, mają problem właśnie z, z tym, gdzie ten pas jest, bo tutaj nie ma oczywiście żadnych elektronicznych wspomagań, żadnych systemów lądowania. No a ponieważ właściciel chciałby, żeby nie, warunki świetlne nie stanowiły jak, jakiegoś ograniczenia, to zostało tutaj również własnym sumptem zrobione oświetlenie. No i jak tutaj słyszeliśmy, <laughs> czasami lepiej jest w nocy lądować jak, jak w dzień, dlatego że z powietrza ten pas jest bardzo wyraźnie, bardzo ładnie oświetlony. Tutaj za nami jest hangar, w którym można jakiś samolot przetrzymać i za, za hangarem jest zbiornik ze, z paliwem, można tutaj dotankować. Super miejscówka, naprawdę.